Nie wiem, co przygotowała, ale mam nadzieję, że tym razem postarała się i będzie chociaż w jakiejś małej części to, co ja bym chciała.
Małgosia z wrażenia zamilkła.
Zapraszam cię do środka.
Rzadko jej się to zdarza.
Zapraszam. Do twojego domu.
Czy to jest tylko kamper dla mnie?
Nie, to jest kamper dla naszej czwórki.
Na razie Oskar z synem czeka w hotelu. Wolał zejść mamie z drogi.
A gdzie są opuszczane łóżka?
Mamy dla naszej czwórki. Nie ma. Mamy jeszcze namiot.
Uff.
Więc się nie musisz przejmować. Klima mamy jak jedziemy. Mogę...
Przecież my się tu nawet nie pomieścimy, jak będziemy jechać.
Pomieścimy się. To jest nasza klimatyzacja.
Nie, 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 Ola, nawet w tym upale nawet nie ma <laughs> opcji, żebyśmy jechały.
Mamo, ty lubisz upał, lubisz Dubaj?
Ja kocham upał, lubię Dubaj, kocham Dohę i Emiraty i w ogóle, ale sorry bardzo, z wiatrakową klimatyzacją nie ruszamy się stąd, więc trzeba to zmienić.
Dobra. Ale nie, ona działa, tam działa. Nie ma innego kampera już. Nie ma, to był jedyny. Naprawdę.
To jeszcze nie wszystko. Jest łazienka.
Możesz przytkać nos?
Nie weź mać.
No chodź.
Ty w tej szafie ty mnie chcesz zaprosić do łazienki?
No chodź. Dawaj, dawaj, otworzę ci.
Weź, bo... Oj!
Twój synuś zrobił to samo.
To jest masakra, masakra!